Hej, hej, witajcie na moim kanale. Przychodzę do Was dzisiaj z troszkę innym filmikiem. Filmikiem trochę przegadanym, w którym chciałabym Wam opowiedzieć, dlaczego zmieniłam kolor włosów, w jaki sposób to zrobiłam i dla kogo taki kolor włosów będzie odpowiedni. Co musimy wziąć pod uwagę, gdy chcemy stać się czarnowłosymi kobietami. Więc jeżeli taka tematyka Was interesuje, to oglądajcie dalej, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. No dobrze, więc pierwsze pytanie to dlaczego zmieniłam kolor włosów? Wiecie co, ja od dawna nosiłam się z tym zamiarem i potrzebowałam zmiany. Pewne sytuacje w moim życiu, o których to nie będzie film, spowodowały, że potrzebowałam nagłej zmiany, mój nastrój się zmienił i chciałam się zmienić, po prostu. Od dawna, od dawna już myślałam o kolorze czarnym, ponieważ ja wiem, że brązy to nie jest mój kolor, a chciałam przyciemnić włosy. Więc chodziłam wokół tej czerni bardzo, bardzo długo. Ale w końcu zdecydowałam się na nią. Dlaczego? W międzyczasie przez e, kilka lat uczyłam się analizy kolorystycznej, skończyłam szkołę analizy kolorystycznej i wiedziałam, że ta czerń będzie dla mnie dobra. To znaczy, że ja będę w stanie ją ograć i nie będę w niej wyglądała źle. Przynajmniej moim zdaniem, oczywiście tu każdy może mieć e, inne zdanie. Więc przyszedł ten dzień, przyszedł ten moment, kiedy powiedziałam, trudno, raz się żyje, zmieniam kolor. Czy to była dobra decyzja? Według mnie tak. Dajcie znać, co Wy myślicie, bo w poprzednich filmikach mam jeszcze kolor włosów blond i powiedzcie mi w komentarzach, w których włosach Wam się bardziej podobam. Jeżeli natomiast będzie Was interesował tak a propos makijaż, który mam dzisiaj zrobiony, to też pojawi się na moim kanale lub już się pojawił i będzie w teście kosmetyków z Biedronki, więc warto obejrzeć. No dobrze, więc dlaczego tak warto przemyśleć zmianę koloru na kolor czarny? Otóż dziewczyny, powrót do jasnych włosów będzie ciężki i ja sobie z tego zdaję sprawę. Więc jeżeli Ty zastanawiasz się, czy zmienić tak drastycznie kolor, to wiedz jedno. Potem samej będzie Ci ciężko zejść z tego koloru i lepiej tutaj jednak skorzystać z usług fryzjera. Oczywiście można zejść, ale będzie to ciężkie i będzie ciężkie dla Twoich włosów, więc jeżeli nie jesteś pewna tej zmiany, to to dobrze przemyśl. Ja swój kolor włosów uzyskałam w domu dzięki farbie L'Oréal Paris dwieście dziesięć granatowa czerń. Ja na swoją długość włosów zużyłam dwie takie farby. Wszystko po pierwszym razie, wszystko jest ładnie pokryte. Nic, włosy nie są jakieś zniszczone, więc naprawdę fajna farba. Myłam włosy już trzy razy od koloryzacji i kolor nie widzę, żeby się bardzo mocno wypłukiwał. Dobra. Skończyliśmy opowieść o mojej przygodzie i teraz zacznijmy, komu ta czerń pasuje. Więc po pierwsze, zastanówmy się nad kształtem naszej twarzy.
Czarny bardzo mocno kształt twarzy uwydatnia, więc jeżeli mamy mocno okrągłą buźkę, to czerń ją podkreśli i jeszcze bardziej zaokrągli i możemy sobie dodać kilka kilogramów. Więc warto o tym pamiętać. To jest jedna z zasad stylizacji, tak? Że czarny kolor nas wyszczupla. Tak, ale nie na włosach. Na włosach będzie to jednak dość mocno potęgowało ten okrągły kształt twarzy. W czerni nie można mieć zbyt okrągłej twarzy, ale też nie można mieć zbyt, nawet nie kanciastej, bo to jest złe określenie, zbyt wyraźnych rysów twarzy. To znaczy wszelkie spiczaste podbródki, bardziej wydatne noski, takie bardziej e, zarysowane, mocniejsze kształty twarzy. To wszystko nam podkreśli, więc jeżeli gdzieś widzimy, że mamy piękną buzię o dość ostrych rysach twarzy, to ta czerń je uwydatni, uwypukli i możemy wyglądać wulgarnie, a także podkreślić te cechy. Więc no, to też jest ważna rzecz, żeby jednak przemyśleć to, czy przypadkiem nie zrobimy sobie tym kolorem krzywdy i czy nie lepiej postawić na ciemniejszy na przykład brąz, który jednak jest w oddźwięku i w efekcie delikatniejszy. Drugą sprawą jest typ urody. No i to już nie jest tak łatwo samemu sobie odpowiedzieć, jakim typem urody jesteśmy. Czy jesteśmy wiosną, latem, zimą czy jesienią. Nie będę Wam tutaj teraz robiła poradnika, jakim typem urody jesteś, bo nie wyrobiłybyśmy się, nie wiem, w dwóch godzinach na pewno, a przypuszczam, że te film, ten film by trwał nie wiem ile godzin. Więc zacznijmy od najważniejszej rzeczy. Jeżeli masz jasną oprawę oczu, to nie idź w czerń. Czerń potrzebuje ciemnej oprawy oczu, tak? Ciemne rzęsy, ciemne brwi. Jasna cera. Przede wszystkim, oczywiście, jeżeli masz swoje naturalne czarne włosy lub bardzo ciemny brąz, to to też będzie kolor dla Ciebie, ale jeżeli chcesz drastycznej zmiany, tak, i byłaś do tej pory blondynką i jesteś naturalną blondynką, szatynką, to spójrz na swoją oprawę oczu. Jeżeli jest ona ciemna, to możliwe, że czerń będzie Ci pasować. Kolejną rzeczą jest to, czy masz chłodny typ urody, czy ciepły. Jak najłatwiej to sprawdzić? Zrób sobie zdjęcia. Zdjęcia w na przykład bluzce o ciepłym odcieniu i w bluzce o chłodnym odcieniu. Ustaw koło siebie i porównaj, gdzie ładniej wyglądasz. Jeżeli przy ciepłych, no to jesteś raczej ciepłym typem kolorystycznym i uwaga, tu czerń raczej będzie wyglądać źle, postaw na brązy i to ciepłe, ciemne. Jeżeli chłodną, to możliwe, że ta czerń jest do cie- dla Ciebie, jeżeli właśnie masz ciemną oprawę oczu i dość mocno zaznaczoną, em, i dość mocno zaznaczoną czerwień wargową. To znaczy, jeżeli mamy dość mocne usta, tak bez pomadki, bez niczego i ta czerwień jest widoczna, to też jest sygnał, że jesteśmy typem, który możliwe, że będzie w czerni wyglądał dobrze. Co jeszcze ważnego, możesz być też neutralna i wtedy ja na przykład tak mam, że jak postawię siebie w ciepłym i w chłodnym, to wyglądam prawie identycznie. To znaczy nie widać drastycznych różnic w moim odcieniu skóry. Wtedy też czerń możliwe, że będzie dla Ciebie ok.
Jeszcze jak sprawdzić? Słuchajcie, prosty test. Weźcie sobie czarną bluzkę, czarne leginsy, czarne cokolwiek i przyłóżcie w sposób taki, że nakładacie jako ramę twarzy. Tak nakładamy sobie na głowę i patrzymy, włosy swoje jasne do tyłu. I stajemy przed lustrem w białym lub naturalnym świetle, bo ciepłe będzie zawsze źle wyglądało, w białym lub naturalnym świetle. Jeżeli wyglądamy ok, te oczy są mocno podkreślone, zarysowane, to to jest kolor dla nas. Trzecią rzeczą jest stan włosów. I tu u blondynek każda z nas wie, że włosy bywają cienkie, rzadkie i zniszczone rozjaśnianiem. Jeżeli mamy bardzo, bardzo zniszczone włosy, zaczekajmy z tą czernią, nawet jeżeli nam ona pasuje, i postawmy na dobrą pielęgnację. Wypielęgnujmy te włosy, olejujmy. Jest dużo dziewczyn na YouTubie, które w piękny sposób pokazują, jak dbać o włosy i dopiero kiedy te włosy dojdą do tego momentu, że będą ładnie wyglądać w kolorze, który mamy, przyciemnijmy je, pójdźmy na przykład w czerń, bo czerń lubi zdrowe włosy, wtedy ma, mają one blask, wtedy mają połysk. I jeszcze jedna ważna rzecz dotycząca stanu włosów. Czerń podkreśli nam przetłuszczanie się. Jeżeli mamy z tym problem, to zaczekajmy, aż wyjdziemy z tego problemu przetłuszczania się włosów, albo postawmy jednak na inny kolor, bo czerń bardzo mocno to podkreśli i bardzo szybko te włosy będą wyglądać nieświeżo. Czwarta rzecz. Opalenizna. Z tą opalenizną to jest tak, że jeżeli kolor czarny nam pasuje, to nawet jak się opalimy, to nie będzie on wyglądał źle. Oczywiście jeśli nie przesadzimy i nie będziemy latać na solarium, gdzie uzyskamy pomarańczową opaleniznę. Mówię o takim normalnym opaleniu się gdzieś, jak jesteśmy nad wodą, z filtrem i tak dalej. Natomiast pamiętaj, jeżeli masz czarne włosy, przefarbowałaś się na czarno i nawet wyglądasz dobrze, to nie znaczy, że jesteś latynoską i nie leć do solarium i nie wykupuj pakietu i nie siedź w kabinie i nie uzyskuj pomarańczowej opalenizny, bo to wygląda strasznie tandetnie. Więc opalenizna rozsądna tak, opalenizna na głupa, żeby stać się latynoską, totalnie nie. Nie będziemy latynoską, a będziemy wyglądać śmiesznie i karykaturalnie. Piąty to jest trochę mit i trochę nie. Czy nas postarzy ten kolor? Tak, bardzo nas postarzy, jeżeli będzie niezgodny z punktem drugim, czyli naszym typem kolorystycznym. Ale jeżeli mamy typ kolorystyczny pasujący do czerni, to będziemy wyglądać równie młodo i równie pięknie w tym kolorze, co w blondzie, e, czy tam innym kolorze, który nam do tej pory pasował. Czyli to jest taki trochę mit, dopasujmy przede wszystkim ten kolor do naszego typu kolorystycznego i jeżeli się okaże fajny dla nas, to nas nie postarzy. Szósta rzecz, fryzury. Jakie fryzury na czerni wyglądają dobrze? No to powiem Wam tak, ja przynajmniej uważam, że wszystkie, ale rzeczywiście wszystkie plecione, tak, warkocze, upięcia z plecionymi będą mniej widoczne, tak, no bo na czarnych włosach mniej będą wido- Mniej je widać niż na jasnych. Natomiast czarne fryzury, słuchajcie, uwielbiają loki, hollywoodzkie loki, uwielbiam. Uwielbiają także proste włosy, takie wiecie, bardzo mocno wyprostowane, ale wyglądają równie świetnie w różnego rodzaju upięciach, kucykach, czyli tak naprawdę we wszystkim. Jedną ważną rzeczą jest to, że fryzury z czarnymi włosami lubią cięcia geometryczne, więc jeżeli mamy ochotę na geometryczne cięcie boba albo jakieś inne geometryczne cięcia, to to jest super i przy czerni będą wyglądać świetnie. Jeszcze jedną ważną rzeczą jest uwaga na grzywkę. Słuchajcie, grzywka może niesamowicie przytłoczyć przy czarnych włosach. Nawet jeżeli do tej pory miałyśmy grzywkę, to pamiętajmy, że jeżeli teraz chcemy na nią postawić, to żeby ona jednak była dość lekka, bo jak sobie walniemy taką czarną krechę pionową na czole, to nie będzie ładnie wyglądać i większość z nas może właśnie wtedy postarzyć, przytłoczyć i nie być atrakcyjne. No i siódma rzecz, czyli makijaże. To, nad czym się często zastanawiamy, gdy wybieramy taki kolor włosów. Na jakie makijaże postawić? I tu Wam powiem w taki sposób. Na wszystkie, jeżeli Wasze umiejętności kolorystyczne, dobierania kolorów oraz makijażowe Wam pozwalają. Ja nie zauważyłam, żebym w czerni nie mogła nosić jakiegoś makijażu, ale jest kilka zasad, do których warto się stosować. To znaczy, rzeczywiście w czerni warto mieć kryjący podkład lub idealną cerę, bo czerń lubi wyrównany koloryt skóry. Wtedy wyglądamy jeszcze ładniej. Drugą ważną rzeczą i zasadą w makijażu, gdy mamy czarne włosy, to są ciemne brwi. Słuchajcie, nie, nie zapominajmy o brwiach, to jest oprawa naszych oczu i jeżeli będziemy je robić mocno jasne albo ich nie będziemy robić wcale, to będzie to wyglądać źle. Ja nadal walczę z tym, że ciągle, czas, ciągle mam dni, że robię je za jasne i muszę jeszcze nad tym popracować. Kolejną rzeczą jest to, że czerń lubi, słuchajcie, róż do policzków. Wszystkie typy kolorystyczne, które w czerni wyglądają dobrze, lubią czerwone usta, ciemniejsze usta i róż. I yy, nie będę się tu rozwodziła, jaki makijaż masz zrobić, kiedy czerń nie jest dla Ciebie, bo to jest bez sensu, bo jaki nie zrobisz, to i tak nie będziesz wyglądać tak dobrze, jak w innym kolorze włosów. Możesz nie wyglądać brzydko, ale to nie będzie taki wow efekt, jak u dziewczyny, której ta czerń będzie pasować. Ale jeżeli chcemy zastanowić się i podać takie najpiękniejsze makijaże dla czarnowłosych dziewczyn, to jest przede wszystkim smoky eye, które niesamowicie nam podkreśli oczy, czerwone usta, raczej postawmy jeśli na czerwone usta, to delikatne oko i na odwrót. Zaróżowione policzki, ale kreska, czarna kreska na powiece będzie świetna też dla nas. Mówię, każdy makijaż, oczywiście te trzy, tak, czyli kreska, I czerwone usta to są takie klasyki, które zawsze wyglądają ładnie na czarnowłosych kobietach, którym dobrze w tym kolorze, ale możemy się bawić każdym rodzajem makijażu i w każdym wyglądać cudownie. To są takie informacje, które dla mnie były kluczowe w podejmowaniu decyzji i myślę, że może dla Was też będą, może Wam pomogą w podjęciu tej decyzji, czy chcecie być czarnowłose, czy nie. Czy polecam być czarnowłosą? Nie wiem. Słuchajcie, to jest kwestia bardzo indywidualna. Jednym będę się podobała w tym kolorze włosów, innym będę się nie podobała w tym kolorze włosów, ale tak jak też w każdym innym. Ja osobiście bardzo dobrze się czuję w czerni, czuję się chyba bardziej sexy i ja naprawdę potrzebowałam tej zmiany. Czuję, że jej potrzebowałam. Więc w takim wypadku warto postawić na czerń. Wiedziałam także, że w tym kolorze nie będzie mi źle i to już I to dzięki swojej wiedzy z analizy kolorystycznej. Jeżeli macie ochotę na filmiki z analizy kolorystycznej, takie opisujące, w jaki sposób możemy poznać, jakim typem jesteśmy, ym, takie, w których będę Wam mówiła, co jest dla jakiego typu fajne, co jest dla jakiegoś typu kolorystycznego niefajne, to dajcie znać w komentarzach, bo chętnie bym nagrała takie filmiki. Dobrze, dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to proszę zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i widzimy się ponownie w kolejnym filmie. Pa, pa!